Cześć w dniu kolejnym. Dzisiaj zabieram się za stelaż pod plandekę. Tak jak możecie zauważyć, blachy docięte, ramki z profila też już są zrobione. Nie pokazywałem, jak tego robiłem, bo nie pokazywałem wam, jak, tego, jak to robiłem. A po prostu narysowałem sobie to w SolidWorksie. Zobaczyłem, jakie kąty, pod takimi samymi kątami zaciąłem takie długości, jak powinny być. I jak widać, wszystko elegancko się złożyło. Blachy również wycięte na laserze. Nawet się nie bawię, żeby takie rzeczy wycinać flexem, bo to nie ma sensu. Szkoda czasu i nie wyjdzie tak, jak powinno to wyjść. Także co, ja teraz przyspawam te blachy do ramek. A jak przyspawam, to się odezwę. Pewnie jesteście też zainteresowani, w jaki sposób to spawam. Ano w taki, że ramkę stawiam na stół sobie, tutaj na dwa ściski złapałem. <clears throat> Następnie przy końcach łapię ściskami. Jak widać, sobie tutaj złapałem na końcu. Z jednej strony, z drugiej strony tak samo. Co, odkręcamy to teraz. Dobra, mamy odkręcone. Teraz sobie to położę na stół elegancko. No i teraz docisnę sobie to ściskami i będę spawał już na stałe. Już mam obydwa stelaże pospawane na przód i tył. Tak jak widać, połapane. Tak to wygląda od tej strony. I co chcę wam powiedzieć, pokazać, już wam mówię, tylko odwrócę, żebyście widzieli to, co chcę wam pokazać. Zobaczcie, chodzi mi o to. Tutaj zobaczcie, nie jest na równo. Jest jakieś siedem milimetrów niżej, nie wiem, jak to tam na kamerze widać. Dlaczego to nie jest na równo? Nie jest to na równo z tego względu, że mamy po prostu ładne zaokrąglenie. Nie ma tutaj żadnego rowka, nie będzie się tutaj zbierał kurz. Później jak woda przyjdzie, to wiecie chyba, co się robi.
Była taka sytuacja, jak tutaj jest na dole, wiadomo, profil ma zaokrąglenie. Jeśli to się licuje, no to automatycznie tworzy nam się tutaj rowek. Dlatego u góry tego nie ma, na dole jest to po prostu, żeby było ładnie zlicowane z burtą. A u góry jest tak, jak widzicie, ładnie się to też prezentuje. Jest gitara, także nie myślcie sobie, że za krótkie jest ucięte. Boki są na równo. Trzeba tutaj jeszcze, tutaj są spawy w tym miejscu, na końcu jest przyspawane tylko tutaj od czoła. Oszlifuję to zaraz na równo. No i jak widać jest zrobione. Teraz tylko przyczepą podjadę za chwilę i będę robił mocowania tego stelaża, żeby go już przykręcić do przyczepy. Mocowanie pod rurę sobie ogarnę. No i będzie można powoli się brać za rozbieranie przyczepy. No i powoli szykować się do malowania i do finiszu. Także pamiętajcie o łapeczce, subskrypcji. Ja działam dalej. Teraz biorę się za mocowanie przedniego stelaża pod plandekę. Jak widzicie, profil sześćdziesiąt na czterdzieści na trzy, czy tam na cztery, nie wiem, taki sam jak są te słupki do przedniej burty, tutaj zacięte pod skosem. Jakby było na prosto, to wtedy plandeka będzie tarła, a tak ona ładnie się ułoży, tylko jeszcze tutaj wiadomo zaślepkę. Zaspawam to. No i co? Tam nie wiem, jak oglądaliście, to pamiętacie, że wywierciłem dwa otwory w słupkach właśnie, żeby przykręcić ten płaskownik, czyli to będzie wsadzone w tamten słupek, przykręcone, wsadzone w ten i tu będzie przez te dwa otwory zaspawane, także będzie to łączyło w całość. No i dopiero jak to będzie przykręcone, założę sobie ten stelaż, no i przyspawam go do tych dwóch słupków i będziemy mieli stelaż gotowy. Tak jak widać, przykręciłem ten płaskownik, teraz zakładam to. Sobie to ścisnę zaraz jeszcze ściskiem, przyłapię z jednej strony, z drugiej tak samo i można wkładać stelaż. Jak widać, już pospawane wszystko. Tutaj zaślepki spawane, oszlifowane. Zostało to zamontować. Za chwilkę to zrobię.
Tylny stelaż jest już przykręcony. Tak, tutaj też wcześniej wierciłem jeden otwór pod śrubę. Tak samo jest to tutaj zamocowane. Tak samo jest ten płaskownik, otwór nagwintowany. Jest to po prostu przykręcone z jednej strony, z drugiej strony tak samo, śruby dwunastki. No i tak to wygląda. Także teraz zamontuję z drugiej strony, zmierzę jaka długość rury, mocowania pod rurę. No i praktycznie już mamy przyczepę skończoną. Ja właśnie zrobiłem sobie mocowanie pod rurę. Tutaj się ładnie licuje z tej strony. Tutaj jeszcze dodatkowe wzmocnienie, żeby to się trzymało ładnie. No i co? Tutaj sobie dotoczyłem takie tulejki, tutaj jest gwint. No i co? Tutaj sobie wyznaczyłem oś obrotu, zapunktowałem, wywierciłem otwór. Po co wywierciłem? Po to wywierciłem tutaj ten otwór, żeby po prostu tulejki i tak bym musiał robić i tak, żeby przymocować mm, tą rurę pod plandekę, żeby ona się otwierała. No a tak, dzięki temu, że mam tutaj otwór, to wiadomo, łatwo sobie wymierzyć na jednym stelażu, na drugim, w którym miejscu jest ta oś obrotu, yy, zapunktować, przewiercić, niż ustawić to w taki sposób, jeśli byśmy spawali to do czoła. A tak tutaj dzięki temu podtoczeniu yy, po prostu wsadzę to automatycznie, jeśli to dochodzi do końca, to w żadną stronę to nie będę miał, nie będę miał, nie będzie przekoszone, tylko będzie pod kątem prostym, czyli wsadzam tylko w otwór, spawam w koło i jest po robocie. A tak, no to wiadomo, ustawisz, nie zawsze idealnie na środku, a tak wsadzam, przytrzymam sobie od góry, docisnę, obspawam w koło i jest po sprawie. Ta tulejka, wiadomo, musi być wyższa, żeby po prostu nie haczyło o tamto mocowanie rury. Tutaj będzie ta poprzeczka od osi do rury z profilu trzydzieści trzydzieści na trzy. Zaraz to sobie dotnę. Także ja to teraz spawam. Dalej ogarnę to, Wam pokażę co i jak. Dobra, następny krok już jest zrobiony. Tak jak widzicie, profil trzydzieści na trzydzieści, ścianka trójka, tulejka kolejna, która wchodzi tutaj. Musi być delikatnie dłuższa niż profil. Ja z-, profil ma trzydzieści, ja te tulejeczki zrobiłem na trzydzieści dwa. Także widzicie, bez problemu. Yy, to jest skręcone.
Jak widać, jest dokręcone. To się lekko obraca. Delikatny malus, jak widać. No bo jak będzie przyspawane, to nie będzie tak chodziło do rury. Także trzeba tutaj jeszcze zaciąć lekko pod rurę, żeby było ładnie do obspawania. No i co, jakbyśmy nie dali tej tulejki, no to jakbyśmy dokręcili na maksa, no to po prostu by nam się to nie chciało obracać. A tak mamy dokręcone, tak jak być powinno i lekko będzie się to obracać. Także widzicie, ja zawsze robię, że jest to, że rura jest składana, nie tak jak niektórzy mają, że robią na stałe. Ja zawsze robię tak, bo uważam, że po co ta rura na środku ma zostawać przy sypaniu zboża. Składamy ją sobie i nie ma problemu z gitara, czy nawet przewieźć jakieś palety, czy coś się bawić, wyciągać do góry, czy nie wiem co tam robić z tą rurą. Tak składamy sobie i tak jakby tej rury nie było, leży ona na burcie. Także tak jak mówiłem, trzeba tutaj zaciąć teraz lekko pod rurę. Ja to teraz zrobię i będzie można spawać.